Hej, witajcie na kanale Cavikowe Porady, a dzisiaj nauczymy Was, jak podnosić Wasze świnki. Pierwsza zasada jest taka, żeby jak będziecie podnosić świnkę, żeby jej łapki nie wystawały, żeby nie zwisały jej łapki, dlatego że ona wtedy będzie się bała, nie będzie się czuła pewnie, po prostu będzie czuła ten lęk, że spadnie. To czyli pierwsze, co jest ważne, łapki muszą być na Waszych rączkach. Drugie, nie możecie robić to tego tak szybko, że od razu podchodzicie do klatki i łap, bierzecie świnkę. Tak nie wolno, ponieważ świnka się boi, czuje zagrożenie, że chcesz jej coś zrobić. Nie, tak nie wolno. I jeszcze trzecie, czego nie wolno. Nie wolno robić też wszystkiego szybko. Jeżeli wasza świnka jest do was jeszcze nawet nie czuje, jakby nie jesteś z nią dobrze zżyty, więc chodzi o to, że nie oswoiłeś swojej świnki, to się nie podnoś zbytnio. Jeden raz, okej, ten filmik jest dla ciebie, tak? Możesz, ale to też zależy od ciebie, czy po prostu chcesz mieć świnkę oswojoną, czy nie. Ja oswoiłam swoją świnkę, ona lubi mnie, bardzo chyba <laughs> kocha, ja ją kocham. Musiałam dać jej buraka, bo była bardzo niespokojna. Trzecia część, czyli nie można robić tego jakby szybko, czyli o co chodzi? Już Wam tłumaczę, czyli jeżeli macie świnkę już kupioną, to od razu jej nie podnoście na siłę. Jak ona tego nie chce, nie róbcie tego, bo to też nie jest dla niej takie fajne. Oj! Się denerwuje, bo myślała, że jej chcę zabrać buraczka. Ale co dalej? Tak nie róbcie, ponieważ świnka będzie po prostu się później was bać. Straci do was właśnie zaufanie takie, będzie się właśnie no was bać, tak jak mówiłam. No i jest to dla niej niefajne. I jeszcze czwarte, ostatnie. Nie róbcie też właśnie wszystkiego na siłę. Jeżeli świnka nie chce, nie podnoście jej. Ja teraz no zrobię to dlatego, żeby wam po prostu was douczyć, wam pokazać, jak się podnosi. I to nie tylko świnkę, to tak naprawdę wszystkie króliki i w ogóle, bo żadne takie zwierzątko nie lubi, gdy nie lubi podnoszenia, ale też nie lubi, gdy łapki jemu zwisają, bo po prostu nie czuje, że jest na jakiejś powierzchni. No to ja już tu mniej więcej tu gdzieś tak położę świnkę, żeby wam pokazać, jak ją podnieść. Moja świnka właśnie tutaj stoi i już wam pokazuję, właśnie mi uciekła. Już wam pokazuję, jak podnieść świnkę, tylko muszę mniej więcej ustawić telefon.
Tu jest właśnie już moja świnka. Oczywiście ważne jest to, żebyście ją trochę pogłaskali. Moja ucieka, bo się troszeczkę boi. Ona w ogóle boi się jakby telefonu. Pogłaście, żeby czuła się po prostu bezpiecznie. Chodź tu, Łatka, tutaj. Nie gryź mnie. Widzicie, ona po prostu chce jeść. Więc nie wiem, czy w ogóle to się uda, ale wezmę ją. Chodź, Łatka. Chodź, kochanie. Czekajcie, to ja wam nagram po prostu, jak już będzie chciała. Dobra, już myślę, że powinno być git. To tak, tu Łatka. Pogłaszcie ją i weźcie tak ręce. Czekajcie, bo moja chce mnie ugryźć. Złapcie. Łatka, uspokój się. Troszeczkę muszę ją podrapać, żeby się po prostu uspokoiła, bo z nią nic nie da rady nagrać. Chodź tu. I ja ją po prostu biorę tak, nie wiem, czy widzieliście, że łapię to tak lekko za głowę, że ona po prostu nic nie widziała. Łapię ją tak i wszystkie łapki są na moich rękach. Wtedy przekręcam tak rączki i mam tak. Czasami biorę na jedną rękę, ona piszczy, bo nie chce. I po prostu trzymam ją, żeby mi nie spadła. Tak oto to wygląda. Już cię puszczam. Moja świnka tego po prostu nie lubi i ja nie chcę jej też męczyć. Moja świnka jest takim leniuszkiem. No, więc żegnamy się z wami i do następnego. Oczywiście, jeszcze jak się weźmie taką świnkę, to najlepiej ją wziąć do waszego, jakby przytulić ją tak do swojego serca. Wtedy ona czuje się tak bezpiecznie, bo wtedy jakby gadajcie do niej coś, to wtedy ona będzie też lepiej, jakby szybciej się do was przyzwyczai i będzie wszystko tak szybciej. Więc właśnie na tym już skończymy, tak myślę. To pa!